<clears throat> Witam bardzo serdecznie, Samanta Karty Klasyczne. Zapraszam na horoskop na styczeń 2021 wszystkich z Państwa, którzy są spod znaku koziorożca. Przypominam, że to jest horoskop ogólny, tutaj nie z każdym to może rezonować, to proszę mieć na uwadze oczywiście karty. To nie jest wyrocznia, karty radzą, ostrzegają, więc to też tutaj mieć na uwadze, bardzo proszę. Zaczynamy rozkład pierwszy, uczucia, miłość na styczeń 2021 dla koziorożca. Koziorożec, miłość, uczucia, styczeń 2021. <clears throat> Oj, co mówi serce? No słuchajcie, drogi koziorożce, nie zaczynamy fajnie, tak? Czyli tutaj coś w serduszku jeszcze jest, jakiś stres, może jakieś niewielkie problemy mogą być. Może to się ciągnąć jeszcze z dawna dawien na przykład, czyli coś mogło się na przykład wydarzyć w grudniu i to wszystko na styczeń przechodzi, ale to też mogą być właśnie jakieś stresy związane z miłością, związane z drugą połóweczką. No zobaczymy, co tam dalej będzie. Ojej. Co jest dla Was, drogie koziorożce? No to są sprawy urzędowe, więc tutaj są dwie opcje. Dla tych, którzy decydują się lub zdecydowali już, może to oznaczać właśnie sprawy sądowe, rozwód, separacja na przykład, tak? Czyli to są już sprawy, które są zaklepane, są decyzje podjęte. Dla niektórych to mogą oznaczać po prostu no, jakieś sprawy związane z przychodnią, z lekarzem, ze szpitalem. Czyli będziecie się martwić o swoją drugą połóweczkę, bo coś się może wydarzyć lub wydarzyło i dalej to się ciągnie. No, zacznijmy od tego, że ten rozkład, można powiedzieć, wchodzi w życie od momentu, kiedy ja to zaczynam czytać. Także tak to mniej więcej wygląda <clears throat> na styczeń. Słuchajcie, co jest ważne, tu są jakieś podróże, jakieś oddalenia. Więc to mogą być właśnie podróże związane z dojazdem do instytucji, do sądu, do lekarza, przychodni, szpitala. To są właśnie takie oddalenia lub po prostu będziecie się o kogoś martwić i może to być leczenie po prostu w innej miejscowości, w innym, powiedzmy, szpitalu czy w innej instytucji.
Zobaczymy, co dalej. O czym nie wiecie, słuchajcie, tutaj macie osobę, na której możecie polegać. Jest to, z jednej strony można popatrzeć na to jako przyjaciela, przyjaciółkę, czyli jest taka osoba Wam oddana, zaufana, na której zawsze możecie polegać. Z drugiej strony może to oznaczać również osobę z domowników, osobę starszą, na której również możecie polegać, czyli jakiś tam bagaż doświadczeń taka osoba ma. W każdej chwili może Wam radą służyć, coś Wam poradzić, wysłuchać, czyli na tej zasadzie. Oj, coś to niefajne. Czego się nie spodziewacie? No to są podróże oddalenia. Czyli jednak gdzieś będziecie podróżować, ale to będą właśnie podróże związane, tak jak już wcześniej wspomniałam. Może daleko szukacie, a blisko się wybierzecie. O, w ten sposób to powiem. Dlatego, że tu zawsze jest, co jest ważne, zawsze jest pytajnik i czy naprawdę chcecie gdzieś daleko jechać, gdzie macie blisko coś, czyli albo jeżeli jest sąd, to po co jechać daleko, jeżeli macie gdzieś go w pobliżu na przykład. No ale druga sprawa, też to się tyczy przychodni lekarza, szpitala na przykład, czyli może też tak być, drogie koziorożce, że będziecie może planować gdzieś jakieś leczenie, wizytę u specjalisty daleko, ale okaże się, że może coś być blisko. Dla niektórych również to może oznaczać po prostu podróż niedaleka, tak? Czyli może to być wypad do rodziny, do najbliższych, żeby na przykład odpocząć. Pieniądze. <clears throat> Co musi być, słuchajcie? No pieniądze, sukces w interesach, czyli może być to wygrana sprawa sądowa na przykład. Podział majątku wyjdzie Wam na dobre. No, słuchajcie, no przykro mi koziorożce, no ale tak to wszystko mniej więcej wygląda. No i dla domu macie złodziej oszust. Także kochane koziorożce, no przykro mi bardzo, że to mniej więcej taki rozkład na styczeń jest. No ja wiem, że nie z każdym to będzie rezonować, no ale dla tych, którzy faktycznie rezonuje, może to być związane wszystko z przychodnią, z lekarzem, z leczeniem, być może prywatne leczenie, martwienie się o kogoś bliskiego, no i wydatki dosyć duże, by ułatwić komuś życie, tak, czyli swojej drugiej połówce, żeby, no prywatne leczenie oczywiście inaczej wygląda i to jest wszystko z Wami związane, tak, dla niektórych to może oznaczać rozwód, separację, wygrana sprawa sądowa, <clears throat> podział majątku na przykład na waszą korzyść. No ale tutaj musicie jednak uważać, drogie koziorożce, bo to jest dla domu, to jednak ktoś będzie chciał was próbować oszukać, okłamać, okraść. Może są jakieś sprawy wygrane lub będą wygrane w tym styczniu i ktoś będzie chciał na was po prostu żerować. No niestety, no przykro mi bardzo, że taki rozkład jest, no ale ciekawy nie jest. Także tutaj, tak jak mówię, stres, nerwy, jest przychodnia, jest szpital, są sprawy sądowe, są odległości, no i pieniążki, sukces w interesach, ale to również może oznaczać wydanie pieniążków na prywatne leczenie, jeżeli ktoś tutaj kogoś to dotyczy na przykład, lub wygranie pieniędzy, wygranie majątku jakiegoś, czyli po prostu zyski, może z podziału majątku na przykład, tak? <clears throat> W każdym bądź razie tutaj, słuchajcie, macie osobę, na której zawsze możecie liczyć, czyli to jest przyjaciel, przyjaciółka lub ktoś z rodziny, na kim możecie polegać, z kim możecie szczerze porozmawiać i taka osoba w żadnym wypadku w styczniu od Was się nie odwróci. Także no niestety, no jest mi przykro, że tak wszystko wygląda, no ale tak to mniej więcej karty widzą. Pamiętajcie, to jest tylko ostrzeżenie, nie musi tak być. No dla tych, dla których jest fajnie i tutaj w związku jest spokój, harmonia, to znaczy, że ten styczeń jednak, no przynajmniej ten rozkład na styczeń tutaj tych osób nie dotyczy, dlatego że to są ostrzeżenia, rady dla tych osób, które mają jakieś problemy, które podjęły już decyzję i będą mieć jakiś bój. <clears throat> No, dla singli, słuchajcie, również to nie jest dobry taki super rozkład, bo możecie kogoś poznać na wyjeździe lub wybierzecie się z kimś, z gronem przyjaciół gdzieś. Są ferie, no to no, nie jest powiedziane, że musicie daleko jechać. Może gdzieś blisko, gdzieś na jakiś wypad, na jazdę na nartach, czy choćby wypoczynek gdzieś w spa. No i tam możecie się zbliżyć do takiej osoby. No ale tak jak mówię, na styczeń, słuchajcie, nie ma wielkiej miłości, nie ma wielkiego uczucia. Tym bardziej, że musicie też być ostrożni, bo ktoś będzie chciał was wykorzystać emocjonalnie albo fizycznie. Także no, drogie koziorożce, przykro mi bardzo, że tak mniej więcej to w miłości bywa. No oczywiście ten rozkład nie jest rewelacyjny, no ale karty, pamiętajcie, tylko radzą lub ostrzegają. Rozkład na pracę, na finanse dla koziorożca na styczeń 2021. Rozkład na pracę, finanse, koziorożec, styczeń 2001. <clears throat> Czyli wasze nastawienie, <laughs> no znowu słuchajcie, macie albo te sprawy urzędowe, coś będziecie załatwiać, może jakieś dotacje, może dofinansowanie, no ale druga sprawa to jest również, tak jak już wcześniej wspomniałam, czyli to może być po prostu zwolnienie L4 chorobowe, możecie gdzieś tam nie wydolić zdrowotnie, tak, możecie potrzebować urlopu, gdzie niestety będzie to niemożliwe i będzie trzeba niestety L4 załatwić, także tutaj coś, sprawy urzędowe albo przychodnia. Nastawienie szefostwa, słuchajcie, no to są sprawy zawodowo, urzędowo-zawodowe, także coś będziecie dużo działać w sprawach urzędowych, czyli faktycznie mogą to być podpisanie umów, mogą to być propozycje ze strony szefostwa, rozmowy na temat pracy, na temat obowiązków. W każdym bądź razie szefostwo będzie w styczniu po waszej stronie. Ze współpracownikami, słuchajcie, nie będziecie się niestety, drogie koziorożce, dogadywać. Będą stresy, będą stresowe jakieś sytuacje. Ja nie mówię, że ze wszystkimi, bo może być tak, że tylko jedna czy dwie owce, takie czarne owce się trafią w gronie, gdzie na przykład będą wam zazdrościły sukcesu. Nie wiem. W każdym bądź razie <clears throat> tutaj z kimś na pewno się dogadywać nie będziecie, a żeby więcej nie powiedzieć złego, no ale niestety muszę, mogą też być jakieś kłótnie i nieporozumienia, także to jest czas stresu. Będzie Wam brakowało fajnej, miłej atmosfery, czyli nie będziecie sobie rozmawiać przy kawce na przerwie śniadaniowej czy przerwie obiadowej. Będzie Wam brakowało takiej fajnej atmosfery miłej. Każdy będzie patrzył do swojego stanowiska, pilnował swoich obowiązków, no i takie chłodne relacje będą. <clears throat> Czy macie szansę na rozwój? No tutaj możecie mieć jakieś problemy właśnie związane z tym. Albo to może być niewielka choroba, no i tutaj jest dlatego też ta przychodnia na przykład i to może być niewielka choroba, musicie pójść na L4 na przykład, albo sprawy urzędowe, coś Wam nie pójdzie, może coś odkryjecie niefajnego, może coś ze szefostwem będzie nie w porządku, może będzie szefostwo, chciałobyście na przykład podpisali jakąś nową umowę, czy aneks do umowy, gdzie to niestety nie będzie dla Was korzystne i z tego tytułu również będziecie musieli skorzystać z porady na przykład prawnej, tak, czyli z adwokata czy radcy prawnego.
Ogólna sytuacja, słuchajcie, no to jest niby na 3 miesiące, ale no niestety to ja zawsze czytam <clears throat> na dany miesiąc. To jest złodziej, to jest oszust, czyli ktoś będzie chciał was albo okraść z jakiegoś pomysłu, albo was po prostu okłamać, oszukać, także nie współchwalajcie się z innymi, na przykład z, nie wiem, <clears throat> współpracownikami, także przepraszam, ale to gardło, współpracownikami, współpracownicami, bo ktoś może wam podwędzić jakiś pomysł na wykonanie na przykład jakiegoś projektu, na wykonanie jakiegoś zadania lub coś takiego, także tutaj będziecie jednak troszkę zagrożeni w tym miesiącu. No i tym bardziej, że tu są podróże, słuchajcie, to jest taka rada. Jeżeli macie jakieś propozycje właśnie związane ze szkoleniem, no to tutaj w tym miesiącu, czyli w styczniu, coś może do Was przyjść, albo to jest po prostu taka rada dla Was, może to jest czas na zmianę pracy w innym mieście, w innej firmie, jak najbardziej. Dla niektórych również to może oznaczać stres związany z wyjazdem, na przykład za granicę, właśnie w celach zarobkowych, w celach zawodowych, to również bywa, tak? Dla niektórych również to może oznaczać, że będą mieć jakieś problemy z zagranicą i wrócą po prostu do Polski. To jest taka rada podróże, czyli to działa w dwie strony. No reasumując, słuchajcie, to wszystko, drogie koziorożce, no niestety, ale w tym styczniu, no jakoś tak praca, finanse wygląda to słabo, dlatego że możecie się napotkać na złodzieja, na oszusta, ktoś będzie chciał was okłamać, oszukać, pomimo to, że szefostwo będzie w porządku, ale jednak coś będzie wam podsuwało do podpisania, gdzie to nie będzie korzystne dla was, nie będzie fajna atmosfera w tym styczniu, czyli po prostu nie będziecie się dogadywać ze współpracownikami, ale też będziecie myśleć na zmianę, na temat zmiany pracy lub przeniesienia. To by był dobry kierunek tutaj, przynajmniej w styczniu. Dla tych, którzy szukają pracy, no to też nie są jakieś super fajne informacje, dlatego że jeżeli coś znajdziecie poprzez urząd, tutaj możecie napotkać się gdzieś na jakieś problemy, na jakichś nieuczciwych osób, na przykład, że ktoś będzie wam jakieś umowy podsuwał do podpisania. Czytajcie, czytajcie. I to też jest taka rada, bardziej szukajcie w odległości do 300 km, no ale nikt też z metrem chodzić nie będzie, tak? Czyli to może być wyjazd za granicę, w zależności gdzie kto mieszka, za granicę przyjazd do Polski lub szukanie poprzez internet, to też jest na odległość, no ale w tym styczniu no nic takiego dobrego, fajnego nie ma. Także przykro mi, koziorożce, ale Ani w miłości, ani w pracy jakoś tak <clears throat> ten styczeń fajnie się nie zapowiada. Pamiętajcie, że to są tylko takie ostrzeżenia, żebyście byli ostrożni, a lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć i być przygotowanym. Zdrowie dla koziorożca na styczeń 2021. I też przypominam, że nie każdy musi na wszystko chorować, tylko po prostu jeden choruje na gardło, drugi na krążenie, a trzeci ma problem ze stawami, tak? Także dużo ludzi jest pod znaku danego, więc tutaj też miejcie to na uwadze. No ale zdrowie, <clears throat> na co by trzeba było uważać w tym styczniu. <clears throat> Tu słuchajcie, się pokazuje bardzo dużo takich może jakichś problemów ze serduszkiem. Ciśnienie, serduszko, układ krwionośny, no ale przede wszystkim też mogą być jakieś przeziębienia. Uważajcie na gardło, na krtań, jelito cienkie, jelito grube, no i oczywiście tutaj wszystko związane ze sercem, przedsionki, komory, czyli bardzo dużo, tak jak wcześniej powiedziałam, pokazuje się ze serduszkiem, czyli to ciśnienie może skakać, możecie być nerwowi, również to jest oznacza naczynia krwionośne, układ krwionośny, tak jak już powiedziałam, także pilnujcie sobie serduszka, ale przede wszystkim tutaj też pokazuje się jelito cienkie, jelito grube, no i oczywiście przeziębienia, czyli krtań, gardełko, migdałki. Też zwróćcie, drogie koziorożce, na to uwagę w tym styczniu, no a też pogoda jest jaka jest. No a sezon grypowy niestety, ale trwa. Dobra, niespodzianki dobre, niespodzianki złe. Niespodzianki dobre, niespodzianki złe, czyli na co by było uważać, ostrzeżenia, rady dla koziorożca na styczeń 2021. Ostrzeżenia, rady dla koziorożca na styczeń 21. Zobaczymy, co tu, jakie są ostrzeżenia. <coughs> Przepraszam, ale to gardło to masakra. Słuchajcie, nie ma <clears throat> złych informacji, tylko to są takie ostrzeżenia, które oczywiście mogą Wam po prostu w czymś pomóc. Czyli pierwsza sprawa tutaj, <clears throat> Macie kogoś właśnie z rodziny, na kim możecie polegać. Taka pomoc jest zawsze dostępna dla Was, więc jak najbardziej tutaj korzystać, czyli rozmowa, choćby nawet wypłakać się, także tak jak już wcześniej powiedziałam, w styczniu nie będziecie sami, będziecie mieć osoby takie, które Was zawsze wesprzą, pomimo <clears throat> jakichkolwiek problemów, tak? No a druga sprawa tutaj jest ta podróż jakaś, czyli możecie wybrać się z kimś, z dobrym przyjacielem, z dobrą przyjaciółką, czy kogoś, z kimś, z kogoś z rodziny, taką osobą zaufaną, na której polegacie, której ufacie, czyli możecie się gdzieś po prostu wybrać. Może to być po prostu wypad do rodziny na przykład, tak? Czyli w odwiedziny kogoś, ale z taką osobą, tak jak już wcześniej wspomniałam, dla kogo tutaj jesteście ważni i oczywiście ta osoba jest ważna <clears throat> dla Was. Tutaj jeżeli macie jakieś plany związane ze zmianą pracy, szukaniem tej pracy, tak? Czyli tutaj te zmiany Wam się udadzą w tym styczniu, czyli warto by było szukać nowej pracy, zmiana pracy, jak najbardziej wyjdzie Wam to na dobre. Także słuchajcie, warto by to pomyśleć, dlatego że no niestety, no ale ten tam w pracy i finansach, no ten rozkład też nie był rewelacyjny, więc oczywiście no jak najbardziej tutaj tak karty radzą. No i dla niektórych koziorożców, ja nie mówię, że dla wszystkich, ale dla niektórych może oznaczać właśnie jakiś romans, jakiś flirt w pracy. Niektóre koziorożce, czy może to być jedna, dwie osoby oczywiście, tak? Zdecydują się na przykład na romans ze szefostwem, no i no, to Wam się troszkę zacznie opłacać, tak? Bo może się wzbijać po szczebelkach, ale no kosztem czymś, tak? Czyli to znaczy, że mogą mieć, właśnie możecie mieć problem z tego tytułu z innymi i inni będą Wam zarzucać coś. Ja nie mówię, że wszystkie koziorożce, ale tak jak już powiedziałam, tak to przynajmniej karty widzą i ostrzegają lub radzą. <clears throat> Także słuchajcie, to są tylko ostrzeżenia i rady. I rozkład ogólny z trzech kart dla koziorożca na styczeń 2021. Rozkład z trzech kart dla koziorożca ogólny na styczeń 2021.
No tutaj są niewielkie problemy lub niewielka choroba. <clears throat> Tutaj jest tylko szczęście rodzinne. No i tutaj jest wasza ewentualnie druga połówka, więc tak. Słuchajcie, tutaj jakieś na początku mogą być jakieś problemy, jakaś niewielka choroba i to też Wam wyszło, czyli może to być zwolnienie L4 chorobowe, tak? Lub po prostu możecie mieć jakieś niewielkie problemy związane z pracą, czyli że coś tam się może wydarzyć. Tutaj macie jakieś szczęście rodzinne, więc dla niektórych może to właśnie oznaczać szczęście rodzinne, planowanie na przykład powiększenia rodziny, ale również dla niektórych, jeżeli tam biorąc pod uwagę ten rozkład na uczucia, na miłość, czyli szczęście rodzinne, uwolnienie się od kogoś z toksycznego związku, czyli tutaj też jest w porządku, spokój i harmonia. No i oczywiście to jest wasza druga połóweczka. Dla niektórych to może oznaczać właśnie szczęście ogólne z waszą drugą połówką. Dla niektórych, dla singli na przykład może oznaczać poznanie kogoś wartościowego, albo po prostu ta karta również mówi o osobie, na której możecie w każdej chwili polegać i to może być ktoś obcy, znaczy obcy w sensie nie z rodziny, ale najbliższy przyjaciel, przyjaciółka, ktoś, kogoś bardzo traktujecie uczuciowo, jest ktoś wam bardzo bliski, ale również to może być osoba z rodziny, czyli to ktoś może być z rodzeństwa, z rodziców, z dziadków, no w zależności kto tam ma z kimś takim bardzo dobry kontakt, tak? Czyli taka osoba po prostu będzie z wami, jest gotowa wam wszelkie pomóc i <clears throat> no i nie jesteście po prostu sami, tak? Także tutaj, drogie koziorożce, to tak to mniej więcej karty widzą na styczeń. Pamiętajcie, że to są tylko ostrzeżenia lub rady. To tak nie musi być, bo to nie jest wyrocznia. Ale pomimo to życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego dla Was w tym styczniu. Mam nadzieję, że sobie poradzicie ze wszystkim. Póki co ja pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Pa, pa!